Kochanie, pamiętaj, żeby jeszcze samochód zatankować przed wyjazdem do rodziny.
Tak, kochanie. Ja pierdzielę, skąd na to wszystko wziąć pieniądze?
Może ja pomogę.
Święty Mikołaj, a co ty tu robisz?
Słyszałem, że borykasz się z wydatkami na święta, więc chciałem ci sprzedać mój tip na parę stówek oszczędności rocznie.
Parę stówek? Ja mam wrażenie, że to w tysiące pójdzie.
Kto nie szanuje małych pieniędzy, nigdy nie będzie miał dużych. Kiedy ci się skończyła umowa na internet?
Nie wiem, z pół roku temu?
A widzisz, po przejściu na czas nieokreślony operatorzy często automatycznie podnoszą ceny średnio o 10 zł miesięcznie. To już masz pierwszą oszczędność, jak ją teraz zmienisz.
10 zł, święty Mikołaju, serio?
Poczekaj, gdzie masz HBO, Netflixa, Disneya i tak dalej?
Jak gdzie? No u nich wykupione.
A jak je wykupisz z internetem i telewizją, to zawsze wychodzą taniej.
No dobra, to już trochę oszczędności będzie. Dzwonię do nich.
Poczekaj, mam swojego człowieka od światłowodów.
Serio?
A myślisz, że jak przychodzą do mnie te wszystkie listy? On dopasuje ofertę do ciebie spośród wszystkich, które są dostępne i poleci tę, która najbardziej będzie odpowiadać twoim potrzebom.
A ile tym sposobem zaoszczędzasz?
Jak już mówiłem, parę stów rocznie na jednej lokalizacji, a że mam ich kilka, to kończy się na grubych kwotach, bo za każdą dodatkową lokalizację dostaję dodatkowy rabat.
Dobra, to daj mi numer do tego przedstawiciela, to zadzwonię.
On do ciebie zadzwoni. Klikaj tutaj i zostaw do siebie kontakt.
Jedziesz po benzynę?
No już, jadę, jadę.